Dzień dobry bardzo, szczęść Boże. Mamy niedzielę dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jest to już, tym razem się nie pomylę, czwarta niedziela Adwentu. A wsłuchajmy się w zapowiedź narodzin Mesjasza i odpowiedź Maryi na Boże powołanie. Psalm woła dzisiaj: Powróć, Boże zastępów, wejrzyj z nieba, prosząc o odnowienie i opiekę. Ewangelia przedstawia spotkanie Maryi z Elżbietą, pełne radości i Ducha Świętego. Posłuchajmy zatem. Pierwsze czytanie. Czytanie z księgi proroka Micheasza. Tak mówi Pan: a ty, Betlejem, Efrata, najmniejszy jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie wyjdzie dla mnie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności. Przeto Pan porzuci ich aż do czasu, kiedy porodzi mająca porodzić. Wtedy reszta braci jego powróci do synów Izraela. Powstanie on i paść będzie mocą pańską w majestacie imienia Pana Boga swego. Osiądą wtedy, bo odtąd rozciągnie swą potęgę aż po krańce ziemi. A on będzie pokojem. Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie. Usłysz, pasterzu Izraela, Ty, który zasiadasz nad cherubami, wzbudź swą potęgę i przyjdź nam z pomocą. Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie. Powróć, Boże zastępów, wejrzyj z nieba, spójrz i nawiedź tę winorośl, chroń to, co zasadziła Twoja prawica, latorośl, którą umocniłeś dla siebie. Odnów, Boże, i daj nam zbawienie. Wyciągnij rękę nad mężem Twej prawicy, nad Synem Człowieczym, którego umocniłeś w swej służbie. Już więcej nie odwrócimy się od Ciebie. Daj nam nowe życie, a będziemy Cię chwalili. Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie. Drugie czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, Chrystus przychodząc na świat mówi: ofiary ani daru nie chciałeś, ale mi utworzyłeś ciało, całopalenia i ofiary za grzech nie podobały się Tobie. Wtedy rzekłem: oto idę. W zwoju księgi napisano o mnie, aby spłacić wolę Twoją, Boże, aby spełnić wolę Twoją, Boże.
Wyżej powiedział: ofiar, darów, całopaleń i ofiar za grzech nie chciałeś i nie podobały się Tobie, choć składane są zgodnie z prawem. Następnie powiedział: oto idę, aby spełnić wolę Twoją. Usuwa jedną ofiarę, aby ustanowić inną. Na mocy tej woli uświęceni jesteśmy przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze. Alleluja, alleluja, alleluja. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Dobrze, że jesteś. Do jutra. Błogosławię.